W bieżącym roku inwestycja wałbrzyska, górny odcinek, czyli ten między ulicą Leśną a Mickiewicza, planujemy zakończyć z końcem tego miesiąca. To jest takie najbardziej drobne zadanie, którego wartość, przypomnę, niewiele przekracza kwotę 300 tysięcy. Dolny odcinek, przypomnę, zamknęliśmy dopiero z końcem miesiąca sierpnia albo z początkiem miesiąca września i jeszcze chwilę potrzebujemy. Kontrakt z wykonawcą przewiduje zakończenie robót drogowych i mostowych z końcem miesiąca listopada. Także jeszcze chwilę niestety będziemy mieli tam zamieszania z ruchem. Przypomnę tym, którzy nie śledzą tej inwestycji, że po otwarciu górnego odcinka ulicy Wałbrzyskiej nastąpi zamknięcie dolnego odcinka ulicy Wałbrzyskiej, czyli ta przejezdność, która dzisiaj jest z ulicy Wałbrzyskiej w kierunku Polnej Drogi i w kierunku ulicy Kochanowskiego, czyli Witoszowa, niestety na chwilę zostanie utracona. Ale to z uwagi na to, że potrzeba będzie tutaj rozbudować zdecydowanie układ skrzyżowania zgodnie z założeniami projektowymi. Z końcem miesiąca września otwieramy górny odcinek i to automatycznie oznacza zamknięcie tego dolnego na odcinku między ulicą Korczaka a przyszłym rondem, czyli skrzyżowaniem z ulicą Polną Drogą i Wałbrzyską. Pierwotna dokumentacja na przebudowę tego układu drogowego zaistniała w 2007 roku i wtedy chcieliśmy przebudowywać to skrzyżowanie w ramach likwidacji miejsc niebezpiecznych. Niestety dialog prowadzony 2 lata z zarządem województwa kończył się fiaskiem, wylecieliśmy z tego programu, nie uzyskawszy dofinansowania zewnętrznego. Lata spędziliśmy na rozmowach i z zarządem województwa, ale i z zarządem powiatu, żeby zrobić taki montaż finansowy, który dzisiaj obowiązuje. Przypomnę, 65% to środki województwa dolnośląskiego, 25% to nasze środki i 10% kosztów ponosi powiat. W związku z tym jakby z takiej przyczyny obecnie w bieżącym roku te trzy inwestycje są realizowane w tym samym czasie. Kolejną sztandarową inwestycją, którą już trwa, to jest przebudowa ulicy Sikorskiego. Tam scenariusz przewiduje również zakończenie realizacji tego zadania w miesiącu listopadzie. Mam nadzieję, że uda się zdecydowanie przed 30 listopada to skończyć, aczkolwiek termin umowny to koniec listopada. W tej chwili prace skoncentrowane są na tym dolnym odcinku, czyli na konieczności wykonania nowego przepustu na potoku Jabłoniec, który właśnie dyskwalifikuje jakąkolwiek możliwość prowadzenia ruchu. Mam nadzieję, że ta powłoka zostanie wykonana na tyle skutecznie i warstwy konstrukcyjne drogi do końca miesiąca października, że możliwym będzie powrót do pierwszego rozwiązania, czyli wprowadzenie ruchu jednokierunkowego, co nieco spowoduje obniżenie ciśnienia ze strony tych wszystkich, którzy dzisiaj nad nami pomstują. Tam szczęśliwy układ zdarzeń, jeżeli chodzi o realizację schetynówek, polega na tym, że całkiem niedawno, bo w ubiegłym tygodniu otrzymaliśmy wiadomość o tym, że znajdują się jeszcze wolne środki w ramach realizacji tego programu. W tej chwili przeprowadzamy procedurę przetargową związaną z rozszerzeniem działań na ulicy Sikorskiego. Przypomnę, poza jezdnią, modernizacją oświetlenia, przebudową urządzeń infrastruktury podziemnej. Realizujemy po lewej stronie, patrząc od strony miasta, ciąg pieszo-rowerowy. Natomiast po prawej stronie chodnik idzie między ulicą Langiewicza do wysokości ulicy Podmiejskiej dzisiaj. Natomiast kiedy pojawiły się wolne środki w ramach popularnych schetynówek, postanowiliśmy rozbudować układ chodnika po prawej stronie aż do skrzyżowania z ulicą Pogodną. Także i prawa, i lewa strona ulicy Sikorskiego w nowej edycji będzie miała właściwe warunki obsługi ruchu pieszego. Tą inwestycję również uda nam się chyba skończyć i rozliczyć w roku bieżącym, mam nadzieję. Opracowanie projektowe mieliśmy gotowe już co najmniej 3 lata temu z ważnym pozwoleniem na budowę. Proponowaliśmy zarządowi województwa, bo to była poprzednio droga wojewódzka, żebyśmy wspólnie ją przebudowywali. Natomiast zarząd województwa absolutnie takiej propozycji z naszej strony nie przyjął, mówiąc, że drogę możemy przebudować wtedy, kiedy stanie się ona drogą gminną. Ona drogą gminną stała się wtedy, w roku ubiegłym, w miesiącu sierpniu, kiedy oddano małą obwodnicę, czyli ten łącznik między Sikorskiego a miejscowością Słotwina. Wtedy to z mocy ustawy ten fragment, który dzisiaj jest przebudowywany, stał się drogą gminną. Natychmiast podjęliśmy dialog z gminą wiejską Świdnica, bo Sikorskiego na pewnym fragmencie to gmina wiejska, na pewnym gmina miejska. No i w pierwszym możliwym momencie, to jest we wrześniu ubiegłego roku, złożyliśmy w oparciu o ważną dokumentację i pozwolenia na budowę wniosek do schetynówek i tam w rozstrzygnięciu uzyskaliśmy zgodę. Natomiast trzecia, która w tej chwili się też materializuje, to przebudowa skrzyżowania ulicy Zamenhofa z ulicą Ceglaną i to realizuje wykonawca, który działa na zlecenie Kauflandu. Termin zakończenia tego zadania to jest koniec miesiąca listopada, a my równolegle w nawiązaniu do poprzednich zobowiązań przebudowujemy układ skrzyżowania ulicy Emilii Plater z ulicą Zamenhofa i sięgamy aż po ulicę Wróblewskiego i Marcinkowskiego. Także tutaj niestety również jeszcze chwilę będziemy musieli wytrzymać. Rozmowy z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych w sprawie realizacji tej inwestycji, opartej w dużej części o inwestora tego obiektu wielkopowierzchniowego, prowadzone były od 4 lat. Decyzje zridowskie prawomocne, pozwalające na realizację inwestycji, otrzymaliśmy gdzieś, z tego co pamiętam, na poziomie lutego i marca. W związku z tym jakby no, przekora historii pokazuje, że te dwie inwestycje znalazły się tutaj.